Marek Aureliusz kiedyś stwierdził, że siła tkwi w naszych umysłach, a nie w zewnętrznych wydarzeniach. Zrozumienie tego daje nam siłę do poruszania się po świecie, w którym emocje mogą przypominać burzliwe fale. Jak więc znaleźć naszą kotwicę? Dziś podzielę się z Tobą siedmioma stoickimi lekcjami, które zawierają klucz do opanowania naszych emocji i mądrego oraz niezachwianego nawigowania przez życiowe burze. Zrozum, co jest w Twojej kontroli. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w życiowej burzy spowodowanej niespodziewanymi wydarzeniami, rozczarowaniami lub nagłymi zmianami? Stoiccy filozofowie z Grecji i Rzymu oferują bezpieczną przystań w takich burzach poprzez koncepcję dychotomii kontroli. Wyobraź sobie, że zaplanowałeś wydarzenie na świeżym powietrzu i nagle zaczyna padać deszcz. Nie możesz kontrolować pogody, ale możesz kontrolować swoją reakcję. Możesz lamentować i być sfrustrowany, albo dostosować się, widząc deszcz jako orzeźwiającą zmianę. Epiktet, jeden z wielkich stoickich filozofów, mawiał, że niektóre rzeczy są pod naszą kontrolą, a inne nie. Ta prosta prawda umożliwia nam przemianę życia, uznając, że chociaż możemy wpływać na niektóre aspekty, wiele rzeczy jest poza naszą kontrolą. Stoicy wierzyli, że nasze dobrostan nie zależy od zewnętrznych wydarzeń, ale od tego, jak je interpretujemy i na nie reagujemy. Może się wydawać, że niezdobycie upragnionej pracy to katastrofa, ale z czasem zauważysz, że to była ukryta błogosławieństwo prowadzące do osobistego rozwoju lub lepszej okazji. Aby zastosować to w praktyce, zadaj sobie pytanie, czy mogę to kontrolować? Jeśli tak, podejmij działania. Jeśli nie, to okazja do ćwiczenia akceptacji i zdolności adaptacyjnych. Zrozumienie tej zasady uwalnia nas od niepotrzebnych zmartwień, pozwalając nam poruszać się po życiu ze spokojem, wiedząc, że nie możemy kontrolować wiatrów, ale możemy dostosować nasze żagle. Lekcja druga. Zastanów się, zanim zareagujesz. W szybkim tempie dzisiejszego cyfrowego świata, gdzie natychmiastowość jest celebrowana, sztuka refleksji może wydawać się przestarzała. Ale ten akt zatrzymania się i rozważenia jest naszą kotwicą w świecie, który wymaga szybkich odpowiedzi. Rozważ liczne decyzje, przed którymi stajemy codziennie, duże i małe. Od wyboru posiłku po wybór ścieżki kariery, otrzymanie wiadomości, która porusza twoje emocje, może być czymś, co robi kolega kwestionujący twoją pracę lub przypadkowa uwaga znajomego, Instynktowna reakcja może być defensywna lub pełna gniewu. Ale co jeśli zamiast rzucać się na głęboką wodę, zrobisz krok do tyłu, pozwalając sobie na chwilowe oderwanie? Nie chodzi o tłumienie emocji, ale o pozwolenie im oddychać i być zrozumianymi. Refleksja nie jest bierna, to aktywne zaangażowanie w nasze myśli i uczucia. Chodzi o zadawanie pytań badawczych. Dlaczego to się stało? Dlaczego to tak głęboko mnie dotyka? Jakie przekonania lub doświadczenia z przeszłości wpływają na moje emocje? Czy moja natychmiastowa reakcja opiera się na obecnej sytuacji, czy jest odbiciem przeszłych bagaży? Refleksja promuje empatię, pozwalając nam rozważać inne perspektywy. Może ten kolega miał stresujący dzień, albo ten przyjaciel nie zdawał sobie sprawy z wagi swoich słów. W relacjach ta praktyka jest kamieniem węgielnym, wzmacniając więzi i promując wzajemne zrozumienie. Wyobraź sobie, że nawigujesz przez zawirowania życia z spokojem i mądrością stoickiego filozofa. Każde wyzwanie, każda przeszkoda staje się okazją do wzrostu i wzmocnienia swojego charakteru. Następnym razem, gdy znajdziesz się w trudnej sytuacji, pamiętaj o mocy, jaką masz nad swoim umysłem i reakcjami. To jest prawdziwy stoicyzm w działaniu. Żywa filozofia, która prowadzi nas na każdym kroku, pomagając żyć pełniej i bardziej znacząco. Ile nieporozumień można by uniknąć, gdybyśmy mieli zwyczaj refleksji przed reakcją? Ile mostów można by zbudować w takich momentach? Te chwile refleksji oferują klarowność, współczucie i połączenie. W środowiskach zawodowych umiejętność zatrzymania się i zastanowienia jest bezcenna. Liderzy, którzy reflektują przed podjęciem decyzji, są często bardziej szanowani i skuteczni, postrzegani jako przemyślani i podejmujący decyzje, które wytrzymują próbę czasu. W ruchu i nieustannym przyspieszaniu współczesnego życia refleksja jest cichą, ale potężną rebelią, deklaracją, że nie pozwolimy się ponieść prądom natychmiastowych mediów. Jest to zobowiązanie wobec naszego dobrostanu, jakości naszych interakcji i pogłębiania naszych relacji. Teraz porozmawiajmy o oderwaniu, praktyce kluczowej w świecie emocjonalnych rollercoasterów. Kultywowanie oderwania nie oznacza tłumienia emocji, ale raczej rozwijanie zrównoważonej perspektywy, która pozwala nam obserwować wydarzenia, sytuacje i emocje, nie będąc przez nie zdominowanym. Oderwanie jest jak amortyzator w świecie przeciążonym informacjami, pomagając nam w relacjach i konfliktach. Wyobraź sobie oglądanie emocjonującego filmu. Czujesz napięcie, ekscytację, smutek, ale zawsze wiesz, że to tylko film.
Nie ma pośpiechu, aby interweniować. Obserwujesz. To jest istota oderwania. Być głęboko zaangażowanym w życie, odczuwać emocje, ale wiedzieć, kiedy pozostać w teatrze umysłu, obserwując, nie tracąc się w dramacie. Praktykowanie oderwania jest istotne w naszej erze przeciążenia informacyjnego. Reagowanie z pasją na każdy fragment wiadomości zostawiłoby nas zawsze wyczerpanych. Oderwanie oferuje sposób na zaangażowanie się w świat w sposób zrównoważony. W relacjach, zwłaszcza w gorących rozmowach czy nieporozumieniach, praktykowanie oderwania może być różnicą między produktywną dyskusją a szkodliwym argumentem. Pozwala nam skutecznie słuchać, odpowiadać zamiast reagować i nawigować interakcje z zrozumieniem i gracją. Kultywowanie oderwania zaczyna się od samoświadomości, regularnego sprawdzania naszych emocjonalnych wyzwalaczy i rozumienia naszych wzorców. Tworzenie przestrzeni między bodźcem a reakcją daje nam wolność wyboru naszych reakcji, działając z zamiarem, a nie impulsem. Oderwanie poprawia nasze życie, pozwalając nam cieszyć się radościami i przyjemnościami bez nadmiernego przywiązania do wyników. Możemy całkowicie zanurzyć się w podróży, doceniając każdą chwilę bez ciągłego strachu przed utratą lub zmianą. Oderwanie jest kompasem w stale zmieniającym się świecie, prowadząc nas przez różnorodne tereny życia z gracją. Przyjmując tę praktykę, wzbogacamy nasze życie i przynosimy spokój oraz jasność tym, którzy nas otaczają. Przejdźmy teraz do praktycznej lekcji. Zapytaj siebie, czy to będzie miało znaczenie za pięć lat. Życie obdarza nas momentami, które testują naszą cierpliwość, odporność i perspektywę. Od drobnych niedogodności po znaczące wyzwania napotykamy sytuacje wywołujące różne emocje. W gorączce chwili łatwo dać się ponieść uczuciom. Krytyczna uwaga lub zapomniane urodziny mogą wydawać się przytłaczające. Jednak potężne pytanie może zmienić naszą perspektywę i przynieść jasność. Czy to będzie miało znaczenie za pięć lat? To proste, ale głębokie pytanie działa jak mentalna maszyna czasu, pozwalając nam spojrzeć w przyszłość i retrospektywnie zastanowić się nad chwilą obecną. Nagle gorąca dyskusja czy utracona okazja są postrzegane w nowym świetle. Większość dzisiejszych trosk stanie się jedynie wspomnieniem w wielkiej narracji naszego życia. Pytanie, czy to będzie miało znaczenie za pięć lat, pomaga nam umieścić rzeczy w perspektywie, łagodząc ciężar chwilowych trosk i prowadząc do bardziej zrównoważonego i świadomego życia. Przyjmując tę praktykę, uczymy się skupiać na tym, co naprawdę ma znaczenie, wzmacniając naszą odporność i spokój wobec życiowych wyzwań. Pomyśl o troskach, które miałeś pięć lat temu. Ile z nich nadal cię martwi dzisiaj? Ile z nich zostało przyćmionych przez nowe doświadczenia, nauki i wspomnienia? Ta refleksja jest zarówno pokorna, jak i wyzwalająca, pomagając priorytetyzować troski i odróżniać krótkoterminowe niepowodzenia od długoterminowych implikacji. Promuje odporność, przypominając nam, aby zachować szerszą perspektywę, redukując lęk i promując rozwiązywanie problemów. Zamiast utknąć, rozwijamy strategię i adaptujemy się, idąc naprzód z pewnością, że często jasność i rozwiązania przychodzą z tej perspektywy. To pytanie zachęca nas do skupienia się na tym, co naprawdę ma znaczenie, aby nasze działania i decyzje miały trwałe rezultaty. Inwestowanie w znaczenie relacji, rozwój osobisty i doświadczenia, które wytrzymują próbę czasu, jest kluczowe. Następna lekcja to prowadzenie stoickiego dziennika. Akt pisania dziennika był ceniony we wszystkich kulturach i epokach, nie tylko jako zapis wydarzeń, ale jako narzędzie do wzrostu, introspekcji i jasności. Stoicy, z naciskiem na samoświadomość i doskonalenie osobiste, nie byli obcy tej praktyce. Stoicki dziennik to nie tylko zapis codziennych wydarzeń. To przestrzeń do refleksji, dialog z samym sobą, gdzie analizujemy emocje, decyzje i reakcje. To miejsce, gdzie świat zewnętrzny spotyka się z wewnętrznym, gdzie wydarzenia są oświetlane przez nasze osobiste wartości i przekonania. Wyobraź sobie kończenie dnia, zapisując nie tylko to, co się wydarzyło, ale jak odpowiedziałeś na komentarz, który cię zdenerwował, lub co wywołało wybuch radości podczas rutynowego zadania. Z czasem zaczynamy rozumieć niuanse naszej psychiki. Identyfikujemy wyzwalacze, które wpływają na nasz nastrój, wartości, które kierują naszymi decyzjami i nawyki, które kształtują nasze dni. Marek Aureliusz, rzymski cesarz i filozof stoicki, prowadził dziennik znany dziś jako Rozmyślania. Dla niego nie był to tekst przeznaczony do publikacji, ale osobisty dialog, miejsce, w którym mógł kierować się i przypominać sobie stoickie zasady, nawigując przez życiowe wyzwania z mądrością. Poprzez jego pisma widzimy człowieka zmagającego się ze swoimi obowiązkami, emocjami i miejscem we wszechświecie. Ale nie musisz być cesarzem, aby czerpać korzyści z prowadzenia stoickiego dziennika. W naszym współczesnym życiu pełnym rozproszeń i ciągłego napływu informacji, poświęcenie czasu na introspekcję staje się jeszcze bardziej kluczowe. Codzienna kontrola staje się rytuałem uziemienia, przynoszącym jasność w chaosie. Z czasem ta praktyka może prowadzić do głębokich wglądów. Możesz zauważyć, że pewne sytuacje powodują stres wielokrotnie, co skłania cię do ich rozwiązania lub zmiany perspektywy. Możesz odkryć, że określone praktyki, takie jak wdzięczność czy uważność, poprawiają twój nastrój i perspektywę. Wzorce, które się wyłaniają, służą jako mapa drogowa do rozwoju. Oprócz wglądów, stoicki dziennik promuje odpowiedzialność. Zobowiązując się do codziennej refleksji, utrzymujemy odpowiedzialność za nasze reakcje i decyzje. Trudniej jest ignorować powtarzające się błędy czy braki w osądzie. Zamiast tego jesteśmy zmuszeni do nauki, adaptacji i rozwoju. I oto potężna lekcja – widzenie przeszkód jako możliwości. Świat jest pełen wyzwań, od osobistych niepowodzeń po globalne przeszkody. Są one nieodłączną częścią ludzkiego doświadczenia. A co, gdybyśmy zamiast postrzegać te wyzwania jako ciężary, widzieli je jako możliwości? Stoicy mieli potężną perspektywę na przeciwności losu. Wierzyli, że choć nie zawsze możemy kontrolować wydarzenia, które nas spotykają, możemy kontrolować naszą interpretację i reakcję na nie. Ta zmiana perspektywy przekształca wyzwania z zwykłych niepowodzeń w cenne lekcje. To oznacza, że każda przeszkoda, każde wyzwanie może nas popychać do przodu, jeśli zdecydujemy się widzieć je jako okazję do rozwoju. Kiedy napotykasz na niepowodzenie, zamiast pytać, dlaczego to się dzieje mnie, zapytaj, czego mogę się z tego nauczyć. Takie podejście daje nam siłę, uwalnia nas od uścisku rozpaczy i kieruje na drogę ciągłego rozwoju. Jeśli projekt się nie powiedzie, potraktuj to jako okazję do ponownej oceny swoich metod, doskonalenia umiejętności i powrotu silniejszym. Jeśli związek się kończy, potraktuj to jako możliwość lepszego zrozumienia swoich potrzeb i wartości oraz emocjonalnego wzrostu. Trudności są nieuniknione, ale to, jak zdecydujemy się na nie odpowiedzieć, definiuje naszą drogę. Każda przeszkoda to kamień na naszej ścieżce, który może być barierą lub stopniem do czegoś większego. Zdecyduj się postrzegać przeszkody jako możliwości, a każdy problem stanie się szansą na stawanie się silniejszą i mądrzejszą wersją siebie.
Wyobraź sobie rzekę napotykającą na swojej drodze kamień. Nie zatrzymuje się, ale znajduje sposób, aby go ominąć, erodując kamień z biegiem czasu lub rzeźbiąc nowy kurs. Ta pozorna przeszkoda staje się czynnikiem zmiany, przekształcając ścieżkę rzeki. Podobnie w naszym życiu wyzwania mogą zmienić nasze kierunki, często prowadząc nas do rezultatów, których nigdy byśmy nie wyobrazili. Pomyśl o utracie pracy. Początkowo druzgocąca, może otworzyć drzwi do nowej kariery, szansę na doskonalenie umiejętności lub nawet możliwość rozpoczęcia własnego przedsięwzięcia. Nieudany związek może wydawać się końcem świata, ale może też być początkiem okresu samopoznania, osobistego rozwoju i głębszych, bardziej znaczących relacji w przyszłości. Ta perspektywa stoicka promuje odporność. Kiedy zaczynamy postrzegać wyzwania jako możliwości, stajemy się bardziej elastyczni, bardziej skłonni stawić czoła przeciwnościom. Zamiast pytać, dlaczego to się dzieje mnie, zaczynamy pytać, czego mogę się z tego nauczyć, jak to może pomóc mi się poprawić. Nie oznacza to, że powinniśmy szukać wyzwań lub lekceważyć prawdziwe trudności. Chodzi o to, by uznać, że w każdym wyzwaniu kryje się potencjał, ziarno możliwości. Pielęgnowanie tego ziarna z pozytywną perspektywą, cierpliwością i wytrwałością może przekształcić przeszkody w stopnie prowadzące nas do mądrości i rozwoju. Teraz porozmawiajmy o znaczeniu pielęgnowania wdzięczności. W bogatej tkaninie ludzkiego życia, wśród różnych emocji, wdzięczność wyróżnia się jako złota nić tkająca chwile radości, zadowolenia i perspektywy w naszym życiu. Choć jest to emocja, która może pojawić się spontanicznie, stoicy wierzyli w świadomą praktykę wdzięczności, czyniąc ją codziennym rytuałem, aby zakotwiczyć się w teraźniejszości i docenić błogosławieństwa życia. Wdzięczność to więcej niż tylko mówienie dziękuję. To głębokie uznanie sił, chwil i osób, które wzbogacają nasze życie. Chodzi o dostrzeganie piękna świata, lekcji płynących z wyzwań i ulotnej natury każdej chwili, co czyni wszystko jeszcze bardziej cennym. Seneka, wybitny filozof stoicki, powiedział, że prawdziwe szczęście polega na cieszeniu się teraźniejszością bez niepokoju o przyszłość. To esencja wdzięczności, głęboko zakorzeniona w teraźniejszości, doceniająca każdą chwilę, każde doświadczenie i każdą interakcję. Pomyśl o prostych przyjemnościach, które często bierzemy za pewnik. Blask słońca w pogodny dzień, dźwięk śmiechu, wspólny posiłek z bliskimi, czy sam oddech, który nas podtrzymuje.
Zatrzymanie się, by docenić te chwile, wzmacnia ich piękno i znaczenie w naszym życiu. Stanowi również przeciwwagę dla ludzkiej tendencji do koncentrowania się na brakach, niespełnionych pragnieniach czy niepewnościach dotyczących przyszłości. Przeniesienie uwagi na to, co mamy, zamiast na to, czego nam brakuje, pielęgnuje zadowolenie, redukuje uczucia zazdrości czy urazy i poprawia nasze ogólne samopoczucie. Jak można pielęgnować tę praktykę? Może to być tak proste jak zaczynanie lub kończenie dnia od wypisania trzech rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. Z czasem ta praktyka może przekształcić naszą perspektywę, czyniąc nas bardziej otwartymi na błogosławieństwa życia i bardziej obecnymi w obliczu wyzwań. Ponadto wdzięczność wzmacnia relacje. Wyrażanie uznania za akty dobroci, wsparcia czy miłości, które otrzymujemy od innych, buduje więzi, promuje wzajemny szacunek i tworzy pozytywny cykl sprzężenia zwrotnego z dobrocią i troską. W świecie, który często podkreśla potrzebę posiadania więcej, osiągania więcej, pragnienia więcej, wdzięczność jest delikatnym przypomnieniem obfitości, która już istnieje w naszym życiu. Jest to wezwanie do świętowania teraźniejszości, obejmowania życia z otwartymi ramionami i podążania ścieżką istnienia z sercem pełnym wdzięczności. Te stoickie lekcje są odkrywcze i cenne. Codzienna praktyka wdzięczności, postrzeganie wyzwań jako możliwości i prowadzenie dziennika refleksji pomagają nam poruszać się po życiu z mądrością i odpornością. Proszę, skomentuj wdzięczność, żebym wiedział, że dotarłeś do końca. I jak zawsze dziękuję za oglądanie do końca i do zobaczenia w następnym filmie.